Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i niezwykle pięknych krajobrazów w Żywieckim Parku Krajobrazowym. Dziś jesteśmy na jednej z największych hal w Beskidzie Żywieckim, czyli na hali Cudzichowej. Tak więc bez zbędnych słów, bez zbędnych komentarzy obejrzyjmy kilka ujęć z tego niezwykle pięknego miejsca. A jak dotrzeć na Halę Cudzichową? No tutaj dotrzemy oczywiście szlakiem turystycznym. Możemy dotrzeć od strony Rysianki, od strony Hali Miziowej, czy też od strony Pilska. Są to wycieczki już nieco dłuższe i bardziej wymagające, ale warto poświęcić czas i odrobinę sił, aby dotrzeć tutaj i podziwiać piękno tego niezwykle urokliwego miejsca. Zapraszam więc do Żywieckiego Parku Krajobrazowego na Halę Cudzichową.